Psiarnia znów po mieście lata, łoho. Szuka kwitu mi na brata, a straż miejską też, bo blokadę mam na kole. Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. Ten, kto z nimi trzyma, na zawsze jest przegrany. Je policję, policję, policję maczetami. Oni wciąż przeszkadzają nam przemycać hasz. Je policję, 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 a chujami. I każdego frajera, co wali z ucha na psa. Jesteś 60, mówię ci, waliłaś z ucha, gdy wleciały psy. Dla nas jesteś frajerem, mówię ci, jesteś 60.